I witajcie, homo sapiensy. Dziś opowiem wam o top 10 ciekawostkach, które naprawdę są warte uwagi. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Número 1.
Wiedziałeś, że jeśli odejmiesz swój wiek od tego roku, to wyjdzie ci data twojego urodzenia? No właśnie.
Número 2.
Wiedziałeś, że Chiny zaliczają się do krajów, które leżą we wschodniej Azji? No właśnie.
Número 3.
Czy wiedziałeś, że Rosja jest największym krajem, co oznacza, że jest masywna? A wiesz, co jeszcze jest masywne?
Número 4.
Jednym z najniebezpieczniejszych ludzi na tej planecie jest ten gość mieszkający w Brazylii, który oszukał ponad 3000 dobrze rozwijających się firm podatkowo na łącznie 280 milionów dolarów. Włamał się do Pentagonu ponad 6 razy i zhakował 284 tysiące systemów operacyjnych. A jego imię brzmi George.
Número 5.
George został złapany i trafił do więzienia.
Número 6.
Jeżeli 869 razy dziennie widzisz tańczącego dinozaura na ulicy, to skontaktuj się z psychologiem. Nie musisz dziękować.
Número 7.
Jakbym wbił milion, to bym zjadł każdego. Ale nie mam miliona, więc prawnie nie mogę nikogo zjeść.
Número 8.
Wiedziałeś, że długość rdzenia kręgowego wynosi około 200 metrów? Lecz nie stanowi dla ciebie to problemów, ponieważ mi nie przeszkadza.
Número 9.
Nie znam cię, więc jest 50% szans na to, że jesteś chłopakiem, a 50%, że jesteś dziewczyną.
Número 10.
Nieważne, kiedy się urodziłeś, nieważne, ile masz lat, ten gość jest starszy od ciebie.